No i słuchajcie, mój Mikołaj przyjechał z Niemiec. <laughs> Tutaj jest też dla Nelusi e, kolejny prezent. No i się nie spodziewałam zupełnie. Tak jak w którymś tam vlogu wcześniej mówiłam, jak e, buszowałam po sklepach z Asią, e, że chętnie bym kupiła sobie nowy kubeczek, ale Ernest mnie zabije. Ona mówiła, że o, Patryk też ją pewnie zabije, mm, że nowy kubek, że nawet nie ma miejsca. No i kochanie, jestem pełna. Pełna szoku!
To było zapakowane były te kubki.
Jak zapakowany. No tak, ja już je otworzyłam, wiadomo.
No.
<laughs> Pierwsze co otworzyłam, są przepiękne. Co prawda nie zdążyłam zrobić miejsca w szafie <laughs> na te kubki.
Bo to był warunek przecież.
Ale...
Nie mamy miejsca na kubki.
Ale dostałam kubeczek.
Powiedziałeś, że chcesz kubki, ja ci powiedziałem, że kupię ci kubki, ale jak wrócę, ma być porządek w szafie, żeby było miejsce na te kubki.
A wszyscy, wie...
Pokaż teraz, czy jest.
wszyscy wiedzą w rodzinie, że ja kocham kubki bardzo, dlatego w nowym domu <laughs> trzeba mieć dużą szafkę na kubki. Nie no, żartuję, ale są e, cudne. Do tego jeszcze, no proszę, szokobonsy. Coś, co bardzo, bardzo lubię. E, żeby nie podkradać dziecku, <laughs> będę mieć swoje kinderki własne. Kwasiury, Ernest mówi, że to są takie kwasiury. Normalnie nie ma takich rzeczy, ale na święta jakoś...
Coś czuję, że one do świąt nie wytrzymają.
Kurczę, ale co takie dobre. Wiesz, całą drogę żarłeś je.
Ja taką paczkę zjadłem. W drodze, jak jechałem.
Całą paczkę wyżarłeś. Ale to są takie, że wykrzywiają ryj. Bo ja lubię takie właśnie.
Nie, takie... Nie, no takie dobre, takie, że Nela też zje.
Mhm.
Mm, a to są najlepsze jogurty, jakie w życiu jadłem.
Kindereczki. Proszę, proszę, mój mąż. Aha. To niemieckie jogurty.
One są przepyszne.
Właśnie jeszcze nie tak.
Pół litra takie.
Ej, cały słoik zjadłeś teraz.
Nie, pół, pół, bo cały ma pięćset. Nie zjem.
I słuchajcie, mój mąż również zaszalał. Zobaczcie, jaki mi kupił <laughs> kolczyki, bombki.
No ale święta.
<laughs> Ale co, mam ubrać takie na święta? Chcesz? Na Wigilię, żebym ubrała? To muszę mieć czerwoną sukienkę.
Takie bombeczki. Widziałem, były takie ten...
Jaki słodziak mój. Kupił mi takie bombeczki. <laughs> Kochany.
Nie byle jakie, bo to wiesz...
Ja w ogóle myślałam, że on zapomni o Mikołajkach.
siedem, siedem euro, także to nie byle co.
Ja myślałam, że zapomnisz o Mikołajkach. A twój prezent jeszcze idzie.
<laughs> Nie jest...
Będzie jutro.
Trzeba powiedz prawdę.
Będzie jutro.
Powiedz prawdę.
Nie, bo taka jest prawda, że już jakby...
Przez to, że co, myślałaś, że ja zapomnę, to ty mi nie kupiłaś kiedy...
Nie, słuchajcie, myślałam, ja wiedziałam, co Ernest chce.
No... Prawda jest taka, że ja ci, ja nawet, ja Małgosi wysłałem link do tego, co chcę. Chciałem obudowę na laptopa taką.
I ona idzie.
Idzie?
Mam potwierdzenie zamówienia.
Aha.
Zamówienie zrealizowane, proszę.
Mhm.
Zrealizowane.
Eee...
Ale już myślałam, że sobie już dokładamy pod choinkę. Tam tylko pokazałam górę.
Nie, patrzyłem, czy dobry rozmiar zamówiłaś.
Ale no i właśnie, i to o tego też się bałam, czy rozmiar dobry.
dziesięć. Nie, ja ci wysłałem link z dwa tygodnie temu. Powiedziałem ci, co chcę i mówiliśmy się, że robimy sobie takie prezenty do stówy na Mikołaja. I teraz jak zobaczyłaś, że ja mam dla ciebie, to przed chwilą zamówiła. Trzy minuty temu zamówiła dla mnie prezent.
No bo, ale to nie znaczy, że, ale skarbie, to nie znaczy, że ja nie myślałam o tobie.
I nie mam nic. Mhm.
Hmm, bo teraz...
Czyli myślałaś o mnie, ale...
Ale nie, co ci przed chwilą powiedziałam, bo ja miałam cały czas w głowie tą obudowę, ale bałam się, czy ona przyjdzie dobra rozmiarowo, czy to nie jest jakiś shit z internetu, czy nie lepiej pojechać do Apple'a.
Mm.
I ci nawet dzisiaj powiedziałam, że możemy pojechać do...
Ale przecież to ja ci wysłałem link.
Wiem, ale ja ci powiedziałam dzisiaj, dzisiaj ci powiedziałam, że skoro dzisiaj już dajesz mi ten prezent, to może jedźmy do tego Apple'a po tą obudowę.
Ale ty mi to powiedziałaś po tym, jak zobaczyłaś prezent.
No bo już nie byłam pewna, czy te prezenty dajemy sobie teraz, czy na cho- pod choinkę, bo cię nie było.
Nie. Zapomniałaś. Zapomniała. Mhm. Na pewno.
Wybaczysz?
Zastanowię się.
Jutro będzie.
Zastanowię się. Nie wiem, jak odkupisz dzisiaj swoje zachowanie.
Coś pomyślę.
A ja już wymyśliłem.
<laughs> Ty już wymyśliłeś, co mam zrobić w rekompensatę.
Mhm. Patrz, tak artystycznie.
Aha, artystycznie. E, była akcja taka...
A raz mów tutaj, a raz tam.
A no nie, no myślę. Była akcja, akcja taka, że strasznie mi się dzisiaj zachciało barszczu czerwonego. Gdzieś tam zobaczyłam na storkach u kogoś, że ktoś gotuje barszcz. Mówię, Jezu, muszę, a tak mi się chce już. E, no i mieliśmy pójść do takiego baru mlecznego, ale yy, potem zobaczyłam w karcie w naszej yy, ulubionej takiej, yy, no w restauracji, w której często jesteśmy. Misiu, no mówię do ciebie, że burger i to dla ciebie zrobiłam, że przyszliśmy tutaj na burgera, ja dostałam barszcz.
Mikrofon dostałaś.
A w lunchu tutaj, widać mnie?
Widać.
A w lunchu y, y, jest barszczyk, ale się okazało tylko z jajkiem. No ale
Smacznego. Dziękuję.
dziękujemy. Ale też jest tutaj w ogóle też bardzo dobre jedzonko. E, makaronik, spaghetti z cukinią. No i co mój mąż może jeść? Co mój mąż może jeść na obiad? Na obiad, śniadanie, kolację. Mój mąż mm, po prostu złożony z samych burgerów. Ale musimy, ej, właśnie.
No.
Chciałam powiedzieć, że jeszcze nie pokazywałam tego super burgera, co jedliśmy. Nie pokazywałam, a muszę to zmontować. Świetny burger w, w Krakowie. Byliśmy na nim.
Mhm.
O, najlepszy. A to jest jaki burger? Z czym?
Z szarpaną wieprzowiną.
Z coleslaw?
Coleslawem. Mhm.
Zjadłeś go?
Nie.
<laughs> Ale rzeczywiście, pierwszy raz widzę burgera z kolesławem w środku.
Jest pewnie będzie świetny, myślę, bo... Mhm.
Testing burgera. Artystyczny kadr według mojego męża, proszę.
Mm.
I co, dobry? Hit. Ja przed chwilą mówię do Ernesta, że jestem nieusatysfakcjonowana z obiadu, no bo zjadłam ten barszczyk z jajeczkiem jednym, a taki był dobry, szkoda, że nie było więcej. I mówię, że nie jestem usatysfakcjonowana w sumie, bo miałam ochotę bardziej na coś innego i pytam się, ty pewnie jesteś usatysfakcjonowany, bo, bo burgera zjadłeś. A Ernest mówi, a tak o, tak o. A sobie pamiętacie, jak zażerał tego burgera, <laughs> jak był szczęśliwy, że ten kolesław, mniam, mniam, o Jezu, jakie pyszne. A teraz mówi, że jest tak o.
Po dwudziestego lutym będę już miał trzydzieści lat.
No. O Jezu, a ja mam trzydzieści trzy i co?
Dalej młody.
No dalej młody.
Czy się kiedyś zestarzeję?
Ernest powiedział, że musi robić formę <laughs> do trzydziestki.
Mhm. Muszę.
Że wracamy na siłkę.
Kaloryfer na brzuchu.
A ja w ogóle mam się z Dosią na picie kakałka.
Mam wyzwanie.
Ale wiesz, co powiedziała?
Mam wyzwanie.
Że ona też ma wyzwanie do świąt bez słodyczy i kupiła bio kakao. <laughs> I nie będziemy pić zwykłego kakałka.
Moje wyzwanie to krata na brzuchu do trzydziestki.
Będzie, będzie.
No będzie, będzie. Jak będziesz mnie zabierała na takie lunche dnia, to na pewno będzie.
Właśnie coś, coś mi dzisiaj nie podeszło.
Coś... Wczoraj coś ci nie podeszło.
Ja miałam ochotę... Nie, a co ja wczoraj jadłam?
A wczoraj jak się wieczorem uczyłaś?
A wczoraj to ja się czułam taka zmięta.
Nie.
Dobra, tutaj mamy plecak dla Nelusi. Dzisiaj ma balet.
Wejdę.
Matcha time. Już z naszą młodą baletnicą.
Oddawaj, bo mama nie dała.
E, zaraz lecimy na balet.
Mama, tata powiedział, że mama dała je.
Tak, mi mama dała lizaka.
Mówiła, że to jest moje.
Nie, mama się pomyliła.
Nie daj się tacie wrobić.
Ta mama dała tacie lizaka.
Bambuko. Koniec tego dobrego.
Jo!
Lecimy, baletnico. Zajęcia czekają.
Biorę kurtkę i zrobisz jeszcze raz.
Ubieramy kurtki, baletki. Pakujemy i lecimy. Gotowi?
Super, idziemy na balet, chodź.
Czapa, kurtka i spadamy.
No, wstań.
No i kochani, jak widzicie, zmotywowałam się, robię barszcz czerwony. Takiego mam smaka, więc kupiliśmy potrzebne produkty. Robię z takiego fajnego przepisu, który znalazłam na Instagramie od dziewczyny, którą obserwuję. Robię z jej przepisu dużo liści laurowych, przypalona e, cebulka, por, seler, buraczki. Jeszcze dorzucia, dorzuciłam buraczków suszonych, bo tak zawsze moja mama robi śliwki suszone. E, no i zobaczymy, mam nadzieję, że będzie mua, Niam, niam, niam. No bo tak jak mówiłam, słuchajcie, mam tak wielką ochotę. Spotkałam kolegę w, w Lidlu, a on do mnie mówi, barszcz, teraz nie Wigilię, słuchajcie, ja mogę jeść go non stop, uwielbiam, e, szczególnie zabielany, teraz nie robię wersji zabielanej, tylko takie, wiecie. E, no próbuję tego przepisu, mam, na, mam nadzieję, że będzie dobrze. To mój bajzel w kuchni. No cóż, e, zaraz Wam znajdę profil tej dziewczyny, bo mam tutaj ten e, przepis właśnie. To jest Martyna, Martyna e, Chomacka. E, Martynka e, z Master, kiedyś tam była w MasterChefie. E, świeżych buraków, cebula, no jak wejdziecie do niej na ten profil, to e, zobaczycie. Pozdrawiam. Puk, puk, halo, halo, proszę mi otworzyć, to ja. No, powiem Ci, że tu masz Merry, Merry, Merry Christmas.
Merry Christmas!
I taka elficzka tu mnie wita.
Na naszą nockę przygotowana, zapraszam.
<laughs> Przyszłam ca z całą wałówką.
Oj, to troszeczkę śmieci, to może bez. <laughs>
Co? Aha, e, pokażę Ci. Popatrz. Wyciągnij z tej siatki. Siatka jest taka, wiesz, niepotrzebna. Niepotrzebna.
Piękna siatka.
Ale, bo to, żeby się coś tam nie... Uwaga, uwaga, trzymaj to. Dopieszczałam to dzisiaj. Jak mamy taki świąteczny klimat, to coś zrobiłam. I dzisiaj go dopieszczałam.
Czekaj.
Uwaga.
Uwaga, uwaga. Barszczyk! O Boże!
Ej, ale historia barszczu jest taka, że naprawdę to dobrze, bo już się bałam, że może ktoś, może nie lubisz.
Ej, kocham barszcz. Ale zajebiście. Nie, to jest moje ulubione danie w ogóle świąteczne.
Ja to samo i wiesz co? Ja go dopieszczam od wczoraj. Mianowicie znalazłam taki przepis, że robię ten barszcz, cały zakwas, potem na noc on się chłodził całą noc i go doprawiałam, jak wróciłam jeszcze, go odwiozłam Nel.
Mhm. Super.
Więc to jest taki naprawdę, myślę, że wypieszczony.
Będziemy testować.
Nigdy tak nie robiłam takiego wypieszczonego.
Będziemy testować.
I z racji tego, że był Mikołajek, a ty kupiłaś świąteczne kubeczki, to mam takiego Mikołajka dla ciebie. Takiego malutkiego.
O, dziękuję bardzo.
E, <laughs> proszę bardzo. Taki mały barszczyk i Mikołajek.
Ale jesteś cute. Zaraz tutaj będziemy patrzeć, co przyniósł Mikołaj.
No taki, taki mikołajkowy drobiażdżek malutki.
Czyli mówisz, że byłam grzeczna w tym roku.
Tak. No.
<laughs> O Jezus, ale cudownie.
Więc mam nadzieję, że ci się spodoba.
Już wi- o Jezus, ja pokazuję tak.
Ej, kubków, nig- kubków nigdy dość.
Kubeczek. Nigdy za wiele.
A pokażę ci, jaki, jaki mega.
Zaraz właśnie może wyciągnę.
Zobacz, jaki cute. Pomyślałam, że to taki w twoim stylu.
O bo! Ej, jaki cudowny!
Ej, to są takie, że wiesz, grzańca można sobie pić.
Ej, cudowny, piękny jest.
Można właśnie barszczyk czerwony. Ej, słodki, nie? Ej, tak pomyślałam, że ty to docenisz, bo ty...
Ej, super. Mega. To jest mega w moim stylu, bo ja lubię takie właśnie...
Tak.
Ty mnie znasz. Ty po prostu wiesz.
No, i tak.
No.
No i tam taką jeszcze malutką, e, malutką świeczuszkę.
Super. Dziękuję. Zaraz sobie będziemy zapalać, pić barszczyk w kubeczkach.
Proszę.
Się rozbieram, się ubrałam ciepło. Także zaczynamy sobie wieczorek nasz um, świąteczny razem we dwie, kakałko i te sprawy. Już widzę, słuchajcie, po mojej twarzy, że przez to, że ostatnio za dużo jem tych słodyczy, no to zaczyna być to widoczne, więc Dosia dobrze. Co przychodzę do kogoś, to każdy mówi, że ma detoks do świąt.
Ja też mam.
<laughs> Więc chyba muszę zacząć, a zjadłam przed wyjściem piernika, zjadłam oczywiście kinderka. <laughs> Masakra. Ale muszę, muszę zacząć brać przykład z Was wszystkich.
Niestety nie mam jeszcze choinki, ponieważ miała być dzisiaj, ale osoba, która miała mi pomóc, się nie wyrobiła, więc nie ma choinki.
Mhm. Ale widzę, że tam jest świąteczny vibe.
Ale słuchaj, proszę wejść. Jest taki świąteczny vibe, na ile się udało bez choinki.
No pięknie. I jest kom... Ojej, tu świeczuszki.
Są świeczuszki.
No fajnie, ale sobie spędzimy super czas.
Jest kominek jak zawsze.
Jest kominek.
Jeszcze teraz sobie świecimy świeczuszkę kolejną.
A jak skrzypi kominek, nie?
No, ja kocham właśnie ten skrzypiący.
Ale na ubieranie choinki dzwoń do mnie koniecznie i ja y, przybędę.
Dobrze.
Ja przybędę do ciebie i ci, i ci pomogę.
Dobrze. No nie udało się niestety. Miałam taką nadzieję, że nam się, że nam się dzisiaj uda. Ale no nic.
No nic, no zdarza się.
No, ale...
Ważne, żeby się wyrobić do Wigilii. A jaka podusia!
Dokładnie. Tak, to są podusie, jest jeszcze, no nawet ten kotek taki w miarę świąteczny.
Tak. No, nie no, superancko.
<laughs>
<laughs>
Robimy herbatkę i let's go.
Tak, dokładnie. I chili. Mamy oczywiście koteczka.
Jest koteczek z nami.
<laughs> Jesteśmy tutaj w sercu domu oczywiście.
Teraz uwaga. Nie będzie kakao, ponieważ w moim biosklepie, gdzie jest najlepsze kakao w Krakowie, nie było kakao, e, ale mam mnóstwo herbat.
Tak.
Także, e, a i mamy przepyszną herbatę Caramel Dream.
Fantastycznie.
Jest mega.
O, a to jest karmelowa?
No, weź sobie powąchaj. Masz taki karmelowy pos, po, um, zapach fajny.
No.
Zrobię taką nam mieszankę. Powąchaj sobie na przykład tej.
Czyli mieszankę Dosia zrobi, posłuchajcie, miksturę.
Mieszankę. <laughs> Tak.
To, to. <laughs> Będziemy kosztować.
Dokładnie, będziemy kosztować.
Dosia mnie zainspirowała. Kupuje herbaty w ekosklepie. Mówi, kochana, nie, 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 ja kupuję w swoim, swoim e, healthy, ekologicznym sklepie herbaty.
Ekologicznym sklepie.
I tu nawet jest jakaś taka, słuchajcie, hej, kolenda świąteczna.
Tak, mam różne. Tu mam taką z pomarańczą, tu mam tru-, truskawkę z jaśminem.
Jeju, to ty już wiesz, co tutaj mieszać, żeby wyszło dobrze.
Słuchaj, tutaj nie pamiętam już jaką mam, chyba jakaś borówka albo... O, pięknie ta herbatka.
Tutaj proszę. Dosia się po prostu genialnie przygotowała. Mamy suszone pomarańcze. Tu też nawet ceny macie. <laughs> To też w ekologicznym czy w Lewiatanie?
Nie, nie, to akurat... Specjalnie na wieczór.
Zobaczcie, no też piękne.
Będziemy pić herbatkę.
I dlatego kubków świątecznych nigdy dość.
Nigdy.
I masz, popatrz, już jakiś zestaw.
Ej, ale patrz, on, on pasuje idealnie. Na po prostu jest idealny do tego zestawu.
No! Jak my się znamy! Jak my się znamy, jak kolorystycznie trafiła. No i proszę, jak dobrze, że mamy w kuchni Lidlomixa, ustawiłyśmy sobie e, dobry, e, dobry kadr.
Dokładnie.
<laughs> Jest. Perfekcyjnie. E, aha, chciałabym zdementować, bo ktoś napisał pod TikTokiem, że to jest kuchnia Bagiego.
<laughs>
Nie, to nie jest kuchnia Bagiego, to jest kuchnia, e, to jest kuchnia, tak.
To jest moja kuchnia, słuchajcie.
I w ogóle mam wrażenie, że niektórzy tego TikToka Dosia nie zrozumieli. No znaczy nie zrozumieli w ogóle niektórzy tego trendu.
Że co?
Nie znali go. Bo tam niektórzy, a coś tam, tobie taniec z gwiazdami nie grozi, coś tam, coś tam, nie? Jakieś takie pierdoły. A to był trend.
Please.
No ale.
Please.
Poza tym, jak mi nie grozi? Byłam w niejednym programie.
Dokładnie.
<laughs> Więc wiecie.
Ja ci już powiedziałam. Teraz tak ci będą pisać, a potem będą oglądać.
Dosia. W sumie. W sumie pewnie tak będzie. Aha, i tutaj miodek.
Miód manuka.
Z manuka. A czemu właśnie to się mówi, że z manuka?
Wiesz co, on jest taki bardzo prozdrowotny.
Także polecajka od Dosi miodek z manuka.
Tak, w, w mojej kuchni. <laughs> Co się dzieje w kuchni?
Kuchnia Dosia poleca.
Tak. Wyciągamy uszka, bo one są tylko takie, wiesz.
Tak, bo to na chwilkę wystarczy. Co? Spróbowałaś?
Poczekaj. Ej, poczekaj, Gosia, stop.
Co? Nie spodziewałaś się takiego smaku? <laughs>
Ej, nie, bo ty się teraz... Poczekaj. Ej, to jest najlepszy barszcz, jaki ja jadłam w życiu.
Co? Naprawdę?
Ej, ja kocham tego typu po prostu wywary, takie z taką słodkością.
Mniam!
Moja mama, żeby tego nie zobaczyła, co mówię teraz.
Jezu! O Jezu, naprawdę! Ja też kocham taki!
Ej, nie, mówię, ale mu, mówię sto procent szczerze, jest po prostu idealny, jest po prostu mega.
No, je, bo, ej, tak wygląda.
Mega. Bo ty powiedziałaś, że jest bez grzybów, a wiesz, że mi to nie przeszkadza?
Tak, bo, bo ja nie miałam niestety, wiesz, kurczę już.
Nie, właśnie, bo często właśnie grzyby robią taki troszeczkę kwasik.
Aha.
Czy nie wiem, czy kwasik, czy co, ale uważam, że jest naprawdę idealny.
Nawet nie widzę. Jezu, to dziękuję Ci bardzo.
Nie no, cudownie, dziękuję.
Idziemy sobie jeść. Niam, niam, niam.
Tak.
No, wyszedł kozacki. Dosia. Kozacki. Mm.
Idealne.
Taki, jaki chciałam. A w ogóle wiesz o tym, że najlepszy byłby jutro? Bo jutro to jakby się przegryzł. Też myślę, że dobrze przyprawiłam. Jak się zastanawiałam, Czy nie za dużo soli dałam i pieprzu? Ale chyba w sam raz, co?
Nie, w sam raz. Ja będę zaraz tutaj spisywać przepis.
Mm. Ja jestem dumna.
Mega.
Ale pycha. Słuchajcie, miałyśmy fajną nocowankę, bo tak wyrwałam się na nocowankę do mojej przyjaciółki. Posiedziałyśmy, pogadałyśmy, spałyśmy do dziesiątej. <laughs> Nie pamiętam, kiedy tak było. Jesteśmy sobie jeszcze w piżameczkach. Tutaj świąteczna piżamka. Proszę. Jeszcze chwilkę, coś sobie obejrzymy i wracam do domku. No i muszę z Wami się tutaj pożegnać. Do kolejnego vloga. Bye!